Pozwól Bogu żyć przez siebie. Przychodzimy do Pana Jezusa Chrystusa, przyjmujemy zbawienie, które dokonało się przez krzyż, przyjmujemy nowe życie, stajemy się narodzeni z Bożego Ducha, stajemy się nowym stworzeniem, nie starą, trochę podremontowaną istotą, tylko zupełnie nowym stworzeniem i następnie żyjemy tak, aby pozwolić temu Bogu, który zamieszkał w nas, żyć przez nas. Aby pozwolić Bogu żyć przez nas i dokonywać wielkich i wspaniałych dzieł poprzez nasze ręce, nasze nogi, nasze usta. Pozwolić Bogu żyć przez nas. Pamiętacie, jak Jezus powiedział, że ja robię tylko to, co widzę, że czyni mój Ojciec? Pamiętacie? Kiedy my możemy pozwolić Bogu żyć przez nas? Wtedy, kiedy wiemy, co Bóg robi. Jeżeli my jesteśmy ślepi, nie wiemy, co Bóg robi, nie mamy wyobrażenia, nie znamy słowa, nie znamy natury Boga i nie słyszymy, co Bóg robi w danej sytuacji, co chce robić, co jest Jego pragnieniem, co jest pragnieniem Jego serca, to jak możemy robić to, co On robi? I nie wystarczy podnieść ręki do modlitwy, nie wystarczy powiedzieć modlitwy grzesznika, nie wystarczy chodzić do kościoła, nie wystarczy przyjąć chrzest, nie wystarczy być religijnym albo nawet być nazywanym chrześcijaninem. Jak powiedział Daniel Kolenda bardzo ładnie, oto jest prawda. Kiedy spotykasz Pana Jezusa Chrystusa, twoje życie ulega przemianie. Kiedy spotykasz Jezusa, twoje życie musi ulec zmianie. W tym wszystkim nie chodzi o to, żebyśmy wykonywali te wszystkie ruchy, które chrześcijanie wykonują, żebyśmy mówili poprawnie. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby nasze serce było połączone z sercem Boga.